Siemaneczko, ja jestem KachUU, witam was w kolejnym odcinku Zagrajmy w Don't Starve Wortoxem. Ostatni raz sobie tutaj eksplorowaliśmy dużo i mieliśmy pójść eksplorować teraz ten teren tutaj. Tylko jeszcze bym chciał coś dać bardzo jemu. Dropnijmy sobie... Podpalimy sobie to. I jak to się nam zużyje, chciałbym sobie zabrać złoto i złoto sobie jeszcze zbierzemy stąd. Jest to już trzeci odcinek z naszej serii. Mam nadzieję, że seria wam się podoba. Chcę, żeby wyszła jak najlepiej, więc będę się bardzo starał. Ale naszym celem jest teraz odnalezienie biomu kamiennego. To jest nasz główny cel i priorytet, jakim będziemy się teraz kierować. O, świetnie. A i no, cały czas mi się myli ten skok, ale już trudno. Nie ty. Ojej, kilof nam się zniszczył. Niedobrze. Pójdziemy sobie raczej ścieżką, będzie dużo o, to fajna ścieżka. No i pójdziemy sobie teraz rogiem. Przy okazji jeszcze się najem. Póki świeże to. Dzisiaj wieczórkiem będzie trzeba sobie na pewno ugotować wszystkie te jagódki i marchewki. Pójdziemy sobie tutaj całym rogiem. Tu. Przy okazji będę zbierał jak najwięcej materiałów. O, dobra, trudno. Jeszcze by się przydało znaleźć 4 kwiaty, bo się nam wianek zaraz zniszczy. A psychiki musimy mieć dużo. Jedzenie, spoko.
Okej. Ojku, ale to jest długie. O, myślałem, że biom kamienny. No niestety. To jest taki pół las, pół biom kamienny, tak? No nie wiem. No w sumie spoko, no bo jeśli tych kamieni tutaj będzie faktycznie dużo, to mogę się tu gdzieś osiedlić. Ajdź. Żebyśmy nie namokli. Tu wolę już ten parasol sobie odpalić od razu. Mam nadzieję, że nas to dobrze ochroni. Czemu mi rośnie przemoczenie w ogóle? Co? Powoli się robi lód. Ten lód się potem przyda, bo wiem, że z tego mięsa i na przykład 3 lodu można zrobić klopsiki. A klopsiki to... Czy to jest biom kamienny? Tak mi się wydaje. I są jeszcze te potworki śmieszne. O. Ojć, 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 ojć. Sorki. To nie chcę? Dawaj jajko. Ha, mam jego jajko. Oj, nie wiem, czy to był dobry pomysł, bo on nas będzie gonił za to. Ja jest noc za chwilę. Sorki, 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 sorki. Uciec jak najdalej. Nie, proszę, zostaw mnie. Przepraszam. Dobra, odpuścił. Uff. Z tego to się akurat bardzo cieszę, bo jakby nas gonił... O, o, o. Znaleźliśmy ołtarzyk.
Witaj, przyjacielu. Wsadzę ci tutaj to jeszcze, żebyś to trzymał. Gdzie by się udać? A na pewno sobie chcę to upiec. Wszystko upieczemy. Bo powoli się robimy głodni. To zjemy w sumie też wszystko. Jesteśmy naładowani w miarę. I jeszcze zrobimy sobie wszystkie marchewy. 12,5 daje głodu nieupieczona. Zobaczymy, ile daje upieczona. 10. Też 12,5. Pójdziemy sobie teraz tym drugim bokiem. Ale to z tym ołtarzykiem to akurat świetnie. Tylko już nie nam kwiatki skończyły prawie. A wianek się za chwilę zniszczy. No, niestety. O. Myślę, że weźmiemy jajko tego ptaszka teraz. Gdzie ono było? Tam. Czyli trzeba zejść ścieżką. Tutaj byłeś, przyjacielu. Gdzie jest twoje jajko? A, nisko. Jupi. Oj, wianek się nam zniszczył. Ale to nic. Nie goni nas, to jeszcze super. 25 głodu. I jeszcze się nie może zepsuć. Oj, ale to super. To nie wiem, czy je będziemy sobie piec. Zostawimy sobie je na taką ewentualną groźną sytuację. Teraz bym się udał tutaj środeczkiem. Niby biom kamienny, ale jednak mało tego kamienia faktycznie. O, o. Nie no, jak mnie trafi to. Deszcz meteorytów. Po prostu świetnie. Na szczęście nic w nas nie trafiło. I do góry. Tu jest nawet ścieżka.
Dzień ósmy, a my nadal nie znaleźliśmy fajnego miejsca, żeby się osiedlić. Ale mam nadzieję, że to się wkrótce zmieni. Choć w sumie, jeśli tutaj by jeszcze coś fajnego było, to myślę, że tu właśnie się osiedlimy. Poczekajcie, muszę poprawić sobie rękaw. Dwa kwiatki. O, co to? Jakieś mięsko. Ale odejmuje psychikę. A to trudno. To też odejmuje psychikę. Pójdziemy sobie teraz górą, ale tym bokiem. O nie, no dobra, tutaj jest trochę tego kamienia. Myślę, że właśnie gdzieś tutaj się osiedlimy. Teraz tutaj. Dobrze, idziemy. I teraz tu. Nawet sobie jeszcze zbierzemy to przy okazji. Ajajaj. I teraz ścieżką. Mamy rzeczy na ognisko? Mamy rzeczy na ognisko. Dzisiaj w nocy dużo jedzenia do zrobienia. Musiałem się doładować, bo z tym jedzeniem to jak zgnije, to już będzie słabo. A w parcelem będę chodził, dopóki nie zniszczy się. I do góry. I mamy wszystko już odblokowane tutaj, znaczy zobaczone. Jakby to powiedzieć? Odkryte. To właśnie mi chodziło na końcu języka. Teraz sobie pójdziemy ten bok.
I pójdziemy sobie bardziej tutaj zeksplorować. Chyba dobrze idziemy. Czy mamy miejsce na marchewkę? Dobra, zjemy sobie to. Czy to są odgłosy psów? Dobra, ja wolę się przygotować. Ponieważ mi się te odgłosy nie podobają. Chyba to są psy. Tak mi się coś wydaje. A teraz jestem wręcz pewien. Tylko kiedy zaatakują? O nie, i w nocy jeszcze. Panowie, no proszę. Przygotowałem się. Jak to przyjdą, to będzie rozruba. Ja ich się nie boję. Ale chciałbym, żeby teraz się już skończyły. Mamy słabą widoczność. I kiedy te psy przyjdą? O, biegną. Dobra, mamy cię i drugi. Dobra, i bez problemu. Uff. Udało się. Na szczęście tylko dwóch. Choć powiem szczerze, że no nie było to za fajne. Te dynie zabierają mi miejsce niestety.
To sobie dropnę. A do ciebie sobie jajko schowam. Nie, nie mogę chyba. A nie mogę. I chodźmy. Mamy jeszcze trochę do zwiedzenia. Teraz tędy będziemy mieli tutaj wszystko ładnie odkryte. Dobrze idziemy? Dobrze. Wow, w ogóle zobaczcie, ile odkryliśmy. To jest dużo. To jest dużo, naprawdę. Ale z tym jedzeniem to lipa cały czas. 14 dusz. Zjemy sobie chyba jedną. Wow, to dało dużo. W sumie spoko nawet te dusze są. Mega fajna jest ta teleportacja. Potem na pewno się ona przyda. Dobrze, że tych psów było tylko dwóch. Bo bym sobie inaczej nie poradził chyba. I teraz tutaj. Aha, i teraz w sumie idę coraz wyżej. Ale czy ja chcę iść coraz wyżej? Dobrze, myślę, że zrobimy tak. Do 14 dnia będziemy cały czas eksplorować, a potem z tego miejsca, z tego ile już odkryliśmy, wybierzemy sobie tą bazę. Bo na razie jeszcze nie znalazłem nic takiego kuszącego. Jakbyśmy, nie wiem, znaleźli oazę, a pod oazą mielibyśmy na przykład biom kamienny i biom trawiasty, to by było strasznie fajnie. Tutaj dużo jedzenia. Wszystko sobie zbierzemy. I pójdziemy po te żaby, to jakoś ich nie lubię. Teraz pójdziemy sobie w lewo. <laughs> O, świnki to ja nie chcę do was, ja was nie lubię też. Ojejku.
I będziesz mi pan gonił. Czyli teraz musimy się w pełni poświęcić eksploracji. Wieczór się zbliża. Słyszę tutaj coś dziwnego. Chyba pająki? A nie wiem. Nie będę sprawdzał. O kurczaczki. O nie, no dobra, sorry. Tego konia będzie trzeba załatwić, żeby potem zdobyć części na lodówkę. To będzie potem fajne miejsce. Teraz sobie środeczek ładnie zbadamy. A tych kwiatków raczej nie chcę zbierać. A w tej nocy będzie trzeba upiec te wszystkie borówki. Ale miodek sobie na razie chyba zostawimy, bo on długo się bardzo nie psuje. Co tam ja widzę? Aha, jakieś... Zobacz, i będziemy teraz szli w górę cały czas. Wybaczcie, że cały czas mówię dobra, ale jakoś tak nie wiem. <laughs> Samo tak wychodzi. A co to jest? Kółko grzybków. No to już myślę, że się teleportniemy ten raz. I zbierzemy sobie jak najwięcej rzeczy. Drewno mam. O, już myślałem, że mi nie starczy. Czyli tutaj sobie zrobimy ognisko. Potrzebuję drewna. Czy ja mam siekierę? Mam dwie siekiery aż. To jeszcze najpierw sobie tu pozbieramy. Jeszcze tylko dwa kwiatki. Czy uda mi się znaleźć jeden? I drugi, proszę, proszę, ładnie. To jest kwiatek? Tak, to jest kwiatek. I mamy wianuszek z powrotem. Wrócimy sobie na tamte, gdzie było dużo drzew. Zrobimy ognisko i zaczniemy to ścinać. To było tutaj.
I ciachamy. Z drzewcami nie powinniśmy mieć na razie problemu, bo strasznie dużo na początku tego sadziłem. I ciśniemy. Mamy te drzewa. Tak zjedzmy sobie to i upieczmy w sumie część tego. I jeszcze sobie upieczemy trochę tego. Jedno sobie posadzę. O. To mi da życia trochę. I głodu też. I myślę, że na tym zakończymy sobie dzisiejszy odcinek. Nie był on zbyt długi. Będzie taki wyjątkowo krótki. Mam nadzieję, że seria się wam podoba. Tak się prezentuje nasz Wortoksik. Mówił do was KachUU. Cześć.